Czy słyszałeś kiedyś takie powiedzenie: pomyśl, zanim coś zrobisz? No właśnie to jest ta kolejna czynność, którą możesz robić w ramach nawyku wyznaczaj czas na indywidualne myślenie i rozwój i za chwilę ci już o tym opowiem. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie w klubie pięć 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 o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć budzę tysiące ludzi do tego, aby na drodze zmiany nawyków zmieniali swoje życie na lepsze. Kolejną czynnością, którą chciałbym Cię do niej przekonać, żeby robić ją w ramach złotej godziny, jest planowanie. Nie da się zarządzać czasem, to już wiesz. O tym chyba już nawet mówiłem tutaj na YouTubie. I znowu sięgnę do cytatu Briana. Czas jest ulotny. Nie można go zatrzymać. Czas jest nie do zastąpienia. Nie da się go zamienić na coś innego. Nie da się go odzyskać. Gdy raz przeminie albo zostanie zmarnowany, już nigdy nie wróci. W końcu czas jest bezwzględnie potrzebny, jeżeli chcemy cokolwiek osiągnąć. Wszelkie dokonania, wyniki, sukcesy wymagają czasu. Zasada jest prosta. Nie można zaoszczędzić czasu, można go tylko inaczej wykorzystać. W trakcie swojej złotej godziny możesz właśnie zrobić to, o czym powiedziałem we wstępie. Pomyśleć, zanim coś zrobisz. Już wkrótce będziemy mówili na temat nawyku najpierw zrozum. Jest to integralna część, zresztą chyba nawet ci już o tym mówiłem, że wszystkie trzynaście nawyków są ze sobą bardzo mocno powiązane, są komplementarne. Można by powiedzieć, że jeden bez drugiego nie istnieje. Dobra wiadomość jest też taka, że jeżeli wypracujesz jeden, to dużo łatwiej ci będzie z pozostałymi. Dlatego też, jeżeli chcesz cokolwiek zrobić, na przykład yy, mieć bardzo efektywny dzień, to go po prostu dobrze zaplanuj. Przemyśl go, zanim przystąpisz do działania. I przede wszystkim zadawaj sobie w czasie swojej złotej godziny właściwe pytania. Zadawaj sobie pytania na przykład w rodzaju: jak mogę pewne rzeczy zrobić dzisiaj, żeby przybliżyć się do moich celów? Tak na marginesie dotyczy też to twojej pracy w ogrodzie twoich marzeń, bo jeżeli będziesz myśleć o jednym ze swoich marzeń, gdzie przeglądasz swój album z marzeniami, to też możesz zadać sobie takie właśnie pytanie, jaki krok mogę zrobić dzisiaj? Jeden mały krok po to, aby odrobinę przybliżyć się do spełnienia właśnie tego marzenia.
Zanim zaangażujesz się w jakąkolwiek pracę i działanie, zadaj sobie właśnie to pytanie. Czy to jest najlepszy sposób na wykorzystanie czasu? Każdy z nas ma przed sobą, każdego dnia dostaje dwadzieścia cztery godziny do dyspozycji. Zadawaj sobie proszę te właściwe pytania. Czy to, co mam zrobić dzisiaj, przybliża mnie do moich marzeń i celów? A może wykonuję pracę, której nie lubię i nie daje mi wystarczająco dużych dochodów, wysokich dochodów, żeby zrealizować moje marzenia? To zadaj sobie pytanie w czasie swojej złotej godziny, w jaki sposób możesz zmienić pracę, która nie daje ci satysfakcji. Ale o tym też już mówiliśmy tutaj. Zadawaj sobie właściwe pytania. Czy to, co robisz, ma w ogóle sens? Zadawaj sobie może pytania, czy dana czynność, którą wykonujesz, jest ważna? A może tylko ulegasz presji pilności? A może zastanów się, kto mógłby zrobić tę czynność, gdybyś ty jej wykonać nie mógł. I zastanów się nad tym, żeby ją zdelegować. Zastanawiaj się ciągle w czasie swojej złotej godziny nad tym, jakie masz priorytety i dobieraj do czynności właśnie takowe. Czy dana czynność jest ważna? Tak w ogóle, to chciałbym cię przekonać do jednej rzeczy. Czas na indywidualne myślenie i rozwój, czyli codziennie, codzienne praktykowanie tego nawyku, jest właśnie czynnością, jest właśnie czynnością, która jest ważna, ale zazwyczaj niepilna. To dlatego proszę cię, abyś codziennie w swoim kalendarzu wpisywał czas na, na indywidualne myślenie i na rozwój, jako czynność niezwykle ważną, a nie pilną. Bo pamiętasz, co powiedział Henry Ford? Powiedział, że myślenie jest tak ciężką pracą, że niewiele osób się na to decyduje. Jeżeli zaczniesz to robić, zaczniesz zastanawiać się nad tym, co i jak zrobić, zaczniesz zastanawiać się nad możliwymi konsekwencjami, wtedy okaże się, że staniesz się niezwykle skutecznym człowiekiem. A z czasem przełoży się to na cały twój heksagon szczęścia. Myślę, że warto.
Zrób to koniecznie. Planuj codziennie, wyznaczaj codziennie czas na indywidualne myślenie i na rozwój osobisty. A zobaczysz, co się wydarzy w twoim życiu. Czy to będzie planowanie, czy to będzie prowadzenie dziennika rozwoju, czy to będzie twoja bucket list, czy to będzie podejmowanie decyzji. To wszystko ma znaczenie. Poukładaj to proszę i rób to codziennie. Wyznaczaj codziennie czas na indywidualne myślenie, na rozwój przynajmniej sześćdziesiąt minut, a z czasem więcej. Obiecuję ci niezwykłe rezultaty. Co myślisz o tym? Napisz w komentarzu oczywiście. Może zrób kciuka, jeżeli ci się to podobało. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to zasubskrybuj ten kanał, bo będzie się tu dużo dobrego działo. Bo się będę dzielił z tobą moim prawie trzydziestoletnim doświadczeniem. Przez długi jeszcze czas. Do zobaczenia jutro o godzinie szóstej trzydzieści, kolejny nawyk. Do zobaczenia jeszcze raz.